Siódmą planetą była więc Ziemia. Lecz Ziemia to nie byle jaka planeta. Żyje tu stu jedenastu królów, nie licząc oczywiście murzyńskich kacyków, siedem tysięcy geografów, dziewięćset tysięcy bankierów, siedem i pół miliona pijaków, trzysta jedenaście milionów próżnych, czyli ogółem dwa miliardy dorosłych. By dać wam wyobrażenie o tym, jak wielka jest Ziemia, powiem tylko, iż nim wynaleziono elektryczność, potrzeba było całej armii latarników złożonej z czterystu sześćdziesięciu dwóch tysięcy pięciuset jedenastu latarników rozparcelowanych po sześciu kontynentach. Był to wspaniały widok, gdy oglądało się go z pewnej odległości. Krzątanina tej armii przywodziła na myśl występ klasycznego baletu. Pierwsi ruszali w tan latarnicy z Australii i Nowej Zelandii. Zapalali latarnie i kładli się spać. Po nich następowała kolej latarników z Syberii i Chin. Także i oni wkrótce znikali za kulisami. W ich miejsce zjawiali się latarnicy z Indii i Rosji, a po nich ci z Ameryki Południowej. Na koniec przychodziła tura latarników z Ameryki Północnej. I nie było mowy o pomyłce w kolejności wejścia na scenę. Był to niezwykły spektakl. Tylko latarnik jednej jedynej latarni na biegunie północnym oraz jego kompan z bieguna południowego wiedli żywot próżniaczy i nonszalancki. Pracowali dwa razy w roku.